One siedziały w sosach, to nie było widać.
Skurczona, skurczona się
Tak.
Ale ja nie mówię, że ale...
Wioska jest przypisana czasom 5700 lat temu i to byli rolnicy i hodowcy, którzy zamieszkiwali te tereny. Podstawą bytu była dieta mięsna. Ludzie. Natomiast 14 tysięcy lat temu już pojawia się umiejętność gotowania. Naczynia tworzono około 10 tysięcy lat temu. 2000 lat później klimat zaczyna się powoli ocieplać, lodowce wycofują się na północ, a tundry stopniowo są zastępowane lasami. Mezolit, okres przejściowy to 2000 lat. I 10 tysięcy lat temu gdzieś na terenie Anatolii, między Tygrysem i Eufratem, to tam udomowiono pierwsze gatunki traw. Rodzi się wielka rewolucja neolityczna. Życie tych ludzi odwraca się o 30 stopni. Z łowców i zbieraczy stają się osiadłymi rolnikami. Dlaczego? Deponują we wnętrzu Matki Ziemi ziarno i oczekują na plon. To oczekiwania powoduje, że powstaje stałe budownictwo, powstaje umiejętność lepienia ceramiki. Powstają kolejne umiejętności, z których korzystamy do dzisiaj. Zwierzęta, na które polowano, rozpoczęto powolny proces domestykacji, udamawiania. Sól. Ciekawostką jest sól. Soli w ogóle nie znano w paleolicie. Ona nie była potrzebna do trawienia białka zwierzęcego. Ale w momencie, gdy człowiek zaczął przyswajać białko roślinne, pojawia się potrzeba użycia soli. Jak sobie poradzono z tym problemem? Metody górnicze znane są ze średniowiecza. Ale Homo sapiens ma ogromne zdolności przystosowawcze i doskonale zna naturę. Z terenów Polski najbardziej rozpoznane źródło jest w Baryczy koło Wieliczki, gdzie ową słoną wodę odparowywano w brykietarzach. To gliniane kubeczki jednorazowego użytku stawiane przy ognisku, gdzie słoną wodę uzupełniano, a sól można było ze ścianek zeskrobywać. Rolnicy przybywają tu stosunkowo późno, bo dopiero 7,5 tysiąca lat temu. Przybywają z terenów dzisiejszych Moraw poprzez Przełęcze Karpackie i Bramę Morawską. Osiedlają się wzdłuż głównych rzek Wisły i Warty. Ciekawostką jest to, że budują długie domy. Domy, które mają nawet 50 metrów długości, są piętrowe. Mieszka tam Grześ i cała wieś. Natomiast model gospodarczy, który stosują, to kopieniactwo. Wykarczowywują lasy kamiennymi i krzemiennymi siekierami i ogniem, a przy pomocy prostych rogowych i kościanych motyk rozrywają ziemię, wsiewają ziarenka. Warto też zwrócić uwagę, że na początku neolitu udomowiono również zwierzęta. Pierwszym udomowionym zwierzątkiem to jest jeszcze w paleolicie pies, jako towarzysz polowań. Natomiast w neolicie pierwsze udomowione to zwierzęta turze, przodkowie dzisiejszych krów. Następne udomowione to świnki, potem koza z owcą. Koza z owcą, ponieważ szkielet jest, archeolodzy tak nazywają, ponieważ szkielet jest nie do rozróżnienia. W połowie neolitu jest udomowiony kot, a na koniec neolitu razem ze sznurowcami przybywa z Azji tutaj udomowiony koń. Przy czym sznurowcy są kanibalami przy okazji, więc nie tylko, że przyjeżdżają, żeby tutaj podbić upadającą cywilizację, to jeszcze i zjadają swoje ofiary.
Jak?
Co wy, z bagna.
Tu taki lepszy domek, bo z sypialnią.
Nie, no panie zawsze zwracają uwagę na te pięterka, jest pewna prawidłowość. A powiedzcie mi państwo, jak myślicie, do czego służył taki budynek jak ten tutaj?
No narzędzia widać.
Nie, no kurde, jestem pod wrażeniem. Najczęściej słyszę, że to kurnik. Szczególnie po tym, jak mówię, że żadnego ptactwa nie udomowiono w neolicie. Budynek jest na słupach, a jedna z teorii mówi, że dookoła każdego ze słupa był wypleciony kosz z wikliny i w koszu koza stronie. Żadna myszka nie weszła. Wyobraźcie sobie mąkę z takiego urządzenia. Nie, nie. Ta mąka nie jest biała, to jest pełne ziarno, śruta. Jednocześnie to bardzo kaloryczna mąka. Dlaczego kaloryczna? Spore ilości krzemionki dostawały się do tej mąki z owych elementów trących. Co robiono z krzemieni? Z krzemieni robiono noże, sierpy, groty strzał, grotoszczepów, siekiery, ale i skalpele. 5700 lat temu na Kujawach pod wielkim megalitem pochowano delikwenta po trzykrotnej udanej trepanacji czaszki. Bez tomografów, antybiotyków, NFZ. Trzy razy odseparowana kość wraca na miejsce, a skąd wiadomo, że zabieg przeżył? Ponieważ wszystko się zagoiło. Koza z owcą są udomowione na początku neolitu. Dlaczego koza? Jest wyjątkowo niewybredna, jeśli chodzi o kulinaria. Mamy tu technikę sumikowo-łądkową, jeśli chodzi o samą ścianę. Taką technikę zastosowano, budując komorę świątynną. No tam była komora świątynna, u nas obora. Tak?
Całą gałązkę jej.
Ale ja wiem, że takie suche są, jeju.
O, a tam gałązkę całą.
Nie, bo
Ale nie tamtą gałązkę.
jak do pyska jej dasz, to cię złapie.
Nie złapała za rękę. No to właśnie. O Jezu, nie.
Gdzie nie dawaj jej tak z ręki.
Przesłanki, które mówią, że u nas znano już również chleb na zakwasie. My pieczemy w tych piecykach w środku. Naczynia z najstarszym na świecie przedstawieniem wozu kołowego. Bardzo charakterystycznym naczyniem dla tamtych czasów jest naczynie o mocno rozchylonym wylewie, jak to archeolodzy mówią, i wydatnym brzuścu. Jest to o tyle charakterystyczne naczynie, że od niego wzięła się nazwa owej kultury. Tutaj wielu archeologów zastanawiało się, jakież przeznaczenie tych naczyń było. Warto też zwrócić uwagę, że naczynia są lepione z wałeczków. Koło garncarskie nie jest znane. Koło garncarskie wynaleźli Celtowie dopiero za 3000 lat. Natomiast naczynia wypalano zarówno w ogniskach, jak i w piecach. Tutaj wielu profesorów zastanawiało się, jakież przeznaczenie jest tych naczyń. No, profesor Zygmunt Krzak świętej pamięci w latach 80., gdy robił badania w Ćmielowie na Gawrońcu, dał sklejone naczynie pomocnicy i pyta się, a do czego byś to użyła? Klepnęła się, mówię, to je do dojenia.
I my wiemy, że oni mieli rację. Wszystkie prace w gospodarstwie, łuskanie grochu czy soczewicy, rozchylony wylew umożliwia trzymanie udami, pozostawia wolne ręce. Tutaj mamy piec garncarski, to jest piec ze wzgórza z Gawronca. Piec był na wzgórzu wkopany, szczyt pieca był na poziomie gruntu. U nas nie dało się go wkopać, ponieważ to jest podłoże ilaste i woda nie wsiąka. Byłby to piec z płaszczem wodnym, a tak to jest piec w 100%
Dymarka, tak? Tak się nazywało.
podać konkrety. Natomiast sami
Same ulepiły się.
Tak.
dalej jest
Same ulepiły się. Na espresso nas pan zaprosił.
Z mlekiem kozim. Kozim, nie?
To tak szybko się nalepiło?
No.
Tak, a bo tam jest pół zapłać 200 zł.
Ale nie mniej.
No nie mniej, no to oczywiste. Doskonale wiemy, że człowiek ogromnym nakładem pracy potrafi cuda czynić. I do dzisiaj wśród prostych plemion polinezyjskich.
50-tonowe bloki skalne przenosić.
Oczywiście, że tak.
Do widzenia.
A kiedy oprawi pan tą
Dziękuję.
Dziękujemy.
skórę taką, którą